Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiejszy film jest to już piąty odcineczek z 7 oczywiście, które dla was przygotowałem, chociaż no jeszcze nie są nagrane widzowie, ale wiadomo, że chodzi tutaj o nasze daily. Moi drodzy, oczywiście wszyscy świetnie wiemy, że maj coraz bliżej, także coraz bliżej konkursy, coraz bliżej strumyczki, coraz bliżej giveawaye dla was, moi drodzy, ponieważ właśnie to wszystko będzie w maju. Ale no oczywiście, żeby tego nie przegapić, subskrybujcie widzowie nasz kanał z dzwoneczkiem, będę mega, mega, mega wdzięczny, jeżeli strzelicie tego subika z dzwonkiem. Również możecie wpisać nasz kodzik do sklepu, będzie mi mega miło. No i przede wszystkim strzelcie łapkę w górę, żeby jak najwięcej osób widziało dzisiejszy film. A, no i widzowie, ogólnie, jeżeli ktoś jeszcze wczoraj nie widział odcinka, który leciał wczoraj, jest to film informacyjny właśnie odnośnie maja. Tam macie wszystko, co i jak, jakie mniej więcej będą konkursy, chociaż to i tak nie wszystko, także wbijcie i zobaczcie sobie, o co tam chodzi. A wracając do dzisiejszego filmu, jak widzicie pewnie po miniaturce i po tytule, robimy kolejny chory, jak dla mnie, mega, mega, mega ciężki challenge. Coś czuję, że dzisiaj widzowie znowu mi się nie uda, chociaż widzowie dzisiaj też będę grać bardzo długo, do znudzenia, aż w końcu się uda i mam nadzieję, że siądzie. Ale co ma siąść, jak ja nawet nie powiedziałem, o co chodzi. Moi drodzy, dzisiaj gramy na największej czułości w tej pierdzielonej grze. Widzowie, nie żebym w siebie nie wierzył, ale to się w życiu nie uda. A, no oczywiście co się nie uda. Muszę zrobić wina na największej czułości XD. No to co widzowie? Wchodzimy sobie w ustawienia. Czułość. Ja pierniczę. I wszystko walimy na setę. Nie wiem. Ja pierdzielę. Nie, nie, poddaję się. No to ja może widzowie więcej nie pierdzielę głupot, tylko biorę się za nagrywanie i lecimy. Miejmy nadzieję, że z pierwszą, elegancką, zwycięską grą. Dobra widzowie, właśnie wyszukałem nam gierkę, ja jeszcze nie ruszałem myszką, nie? I się kuźwa boję, i się kurczę bardzo boję. Dobra widzowie, no trzeba zrobić ten ruch pierwszy myszką. O Boże! Przecież ja ruszam milimetr po tym. Patrzcie to! Ja ruszam, teraz ruszam centymetr. Nie, dobra. Widzowie, przegraliśmy ten challenge, let's go! Widzowie, ogólnie tak się składa, że chcę lecieć na koci kątek, nie? Ale na początku nie mogłem wymanewrować normalnie, ale widzowie, udało się jakoś. Dobra, zmiana decyzji, chcę lecieć na sklepową. Albo nie! Nie, tu lecę! Tu lecę, widzowie! <laughs> Dobra, widzowie, lecę na gostków. Oni się gdzieś tutaj klepią. 90. O ja. O ja! Nie da się nic zrobić tutaj. Nie mogę tego! Co jest?
Gdzie jesteś? Nie, przecież nie da nic zrobić. Obity, ale miał biało już, Jezu, nie da się nic zrobić. Roxana kace mi tańczy, no żeby ona była taka mądra jak ja, to by też tańczyłem ja. Co ja powiedziałem w ogóle teraz? Let's go, widzowie, let's go, lecę na iglicę, bo jestem najlepszy w tej czułości, się czuję jak kot totalny. Dobra, widzowie, na iglicy niestety nikogo nie było, szkoda, bo liczyłem tutaj, że ktoś będzie, a tutaj jednak okazuje się, że nie. No bo znowu się zesrali, znowu obsrali zbroję, no przecież przede mną, jak ja mam największą czułość, to każdy się mnie boi, widzowie, no kumacie to. Nie no, widzowie, ja sobie poleciałem na środek, bo myślałem, że ktoś tam będzie, widzowie, <laughs> a tam nie ma nikogo, no co jest? Jest chłop! Słyszałem, jak ktoś się gdzieś budował. Jest, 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 patrzcie. Chcę fraga mieć. 31, 31! Proszę, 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 strzelaj, strzelaj! Jest, jest, jest! Jestem pierdzielonym bossem tej giereczki! Jezu, nie, łatwiutko. Ja się teraz tutaj czuję pewnym gościem, ja tutaj jestem kandydatem na zwycięstwo, jestem kandydatem na wina, S. Patrzcie teraz to, jak będę pięknie w kółeczko trafiał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, let's go, let's go, jestem debeściak. Nie wiem, czy ty chcesz tutaj podjeżdżać pode mnie, nie? Gościu, gosteczku, trzymasz laserek. Ajajajaj, prawie, prawie go zabiłem. <laughs> Let's go, top 15, dziku 12 HD. Taki kod w sklepie mamy S. O nie, gość! Tu jest gość, widzowie. Tu jest gość. Boksik piękny. O nie, ale mam lipę, coś czuję. Ale on jest tu headem, Jezu, ale go pewnie nie porobię na tym. Dobra, patrzcie to. 20, czy ileś tam. Nie, no jestem najlepszy, widzowie. O kurde, o kurde, nie wiem gdzie jest. Dostał! Myślę, że ma kraka, lol. Po głowie! Nie, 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 nie! Ale boks szybki, piękny, fantastyczny. Pato, pato, co teraz robię, widzowie. Dostał znowu! XD. Ja go miażdżę na najwyższej tej. Znowu krak! Proszę, proszę, nie wierzę w to! Nie wierzę w to! Boże, był na hita, pieprzona rozdzielczość, przecież on był takim dzieciakiem! Let's go, widzowie, lecimy sobie tutaj na potne piachy, S, S, S. O, jest chłop. Mamy gościa, widzowie. Chyba. Leży, bo dostał bombę, bo mam pieprzonego, najlepszego aima nawet na tej czułości pierdzielonej myszki. Jestem po prostu najlepszy.
Tu jest gdzieś ziomeczek. Ma lepszą brykę ma niż ja. Skubany. Lepszą ma niż ja brykę, ale ja go gonię. A masz, ty dziadu. Uciekam. O, tu jest następny. Patrzcie, widzowie, wjeżdżam w gościa, wjeżdżam w gościa. Nie! Pięknie! Ale teraz na najwyższej czułości jak ja to zrobię? Czy chłop zginął? Ktoś tu zginął gdzieś. Ktoś gdzieś tu, widzowie, zginął. Jak ja mam na największej czułości grać? Tu się nie da w ogóle nic zrobić, widzowie. O, ale edity, niesamowite. Jest tutaj na samym dole, widzowie. Nie, nie trafiłem. 40. Znowu dostał. Białe. Leży, bo jest... Nie, no jestem najlepszy na największej czułości, widzowie, drugi frag. Jezu, nie, nie wiem. Boże, jak jestem świetny w tą grę. Let's go, uleczyłem się, a tam się strzelali te osły. Lecę na nich, lecę. Ja tu czuję formę, no widzowie, no co mogę wam powiedzieć? Tu jest ten łuk fioletowy jakiś. Nie wiem, jak to, widzowie, nawet działa. Niestety się to ci się nie uda, mordko. 31. Krak. 31 białe i leży, let's go, trzeci frag. O, są chłopy, widzowie, zobaczcie, tutaj zaraz wyleci. Tu zaraz poleci gość. Leci, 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 pięknie. Ja w ogóle nie mogę trafić, w ogóle nie mogę przycelować, lecę do strefy. Patrzcie, tu jest gość, on biegnie w moją stronę, kurde. Ale jestem zesrany, widzowie, przecież ja mu nic nie zrobię, ja mu nawet, ja go nie drasnę nawet. Ale dobra, zaczynam, strzelam go. O Boże, nie da się nic tu zrobić, totalnie. No nie, on ma łuk pierdzielony. Dobra, gościu, spadłem na drzewo. Co ja weszłem? W co ja weszłem? W jakieś bitki teraz powchodziłem. Nie, no widzowie, jestem najgorszy, nie? To jest chłop. Nie, przegrałem, GG. Leży, leży, zabiłem czwarty frag, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Jeszcze się muszę uleczyć, jestem 1v1 z gościem. <laughs> Ja pierniczę, jak ja to zrobię na 5 fragach, widzowie, to nie wiem. Dostał jeszcze, nie wierzę, jeszcze dostał z łuku. On ucieka. Ty, on mnie wybił. Wilki pierdzielone jeszcze tu mi, nie wiem. Nie, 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 nie. Dawaj go. Nie. Nie, no jestem bez szans, widzowie, nie ma opcji, nie było szans. Ja pierdzielę, pierdzielona czułość, ja bym go porobił, widzowie, ale na tej czułości nie było szans niestety. No kurczę, niestety nie udało się, no. No to co, widzowie, kolejna próba. Nie, najgorzej, nie trafiłem nic, on mnie strzela. Tragicznie, widzowie, nie mogę nic trafić w niego, no. Nie, no zapłoń. Człowieniu, no. Znaczy, pięknie dostał, fantastycznie. I teraz frag, to musi być mój. Pięknie, widzowie, jestem dybyściak. Nie no, widzowie, co tu jest grane? Przecież już tylko 22 osoby żyją. O co tu chodzi? 14 osób XD. Plecy mam jakieś. Nie, mam plecy, widzowie, i wszędzie mnie biją ogólnie.
Nie! O nie, mamy ripa, widzowie, najgorzej. Co ja biedny mogę zrobić z tym łukiem, widzowie, powiedzcie mi, no. A, chyba że ziomek też ma łuk. No nie, dobra, to jest bez sensu. Dobra, widzowie, no przecież teraz to się musi udać, przecież no kurczę, no musi się udać. Tak jest, let's go, widzowie. Dobra, widzowie, mam sprzęt, który w razie czego pomoże mi szybko uciekać. Impulsy oczywiście. Kurde, no widzowie, w tej gierce jestem jeszcze bez fraga, zostało 16 osób. Dobra, widzowie, let's go, wygrywamy tą grę. Chłopcze, co ty robisz mi tutaj? Jest 23, dostał pokchamp, pięknie. Ale ja już się z nim nie strzelam, tylko uciekam. O kurna, o kurna! Nie, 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 nie. Nie, no przecież to się nie da budować tutaj nawet nic. Nie, widzowie, to się nie da. Ten challenge jest niewykonalny, nie. Nie da się tego zrobić. Dobra, widzowie, to już jest ostatnia szansa, ale teraz gram taką full, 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 full kampę. Dobra, widzowie, tak jak mówiłem, kampa to kampa. S. Let's go. Spazik jest stwarzany. O nie, tam jest chłop, widziałem, jak się tam zniszczyło drzewo, widzowie. O nie. O, właśnie widać go. Było go widać przez chwilę. Kurde. Widzowie, te dinozaury pierdzielone mi wzięły, kurde. Tyle HP, że szok. Dwie duże poty. Nie, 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 nie. Dobra, widzowie, no niestety. To jest niemożliwe. Przegrywam kolejny challenge. Wiedziałem, widzowie, że to będzie ciężkie, chociaż myślę, że top 2 i 4 fragi, jak na moje umiejętności, jak na to, że miałem największe DPI, jak jest możliwe, to jest bardzo dobry wynik, dlatego też, moi drodzy, no ja tam się cieszę, ja tam się cieszę, znowu mega długo nagrywałem dzisiejszy film. Moi drodzy, strzelajcie koniecznie łapkę w górę, strzelajcie koniecznie subika z dzwoneczkiem, maj coraz bliżej, także bądźcie, bo naprawdę będzie warto. Możecie wpisać również nasz kod do sklepu, będę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. Ja oczywiście, widzowie, dziękuję bardzo za oglądanie, życzę wam miłego dzionka, miłego tygodnia, miłego wszystkiego. Trzymajcie się, moi drodzy. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, pa pa!